Litr premium, gorzka żołądkowa, cztery piwa. Są tacy, którzy mogą pić i są tacy, którzy nie mogą, a nawet nie powinni pić.
We wszystkich moich filmach alkohol zawsze był dziwnym trafem obecny. Dało mi to do myślenia i postanowiłem swój kolejny, piąty chyba film zrobić wyłącznie o alkoholu. Po to, żeby moje następne, szósty, siódmy film w ogóle były pozbawione alkoholu. Chyba to taka była geneza.
No tak. Znaczy, że kontrolują.
Można dmuchnąć? Znaczy ja kontroluję.
Podobno w Polsce jest dziewięćset tysięcy ludzi uzależnionych od alkoholu, a leczy się co szósty. No i ja zrobiłem taki film ostrzegawczy dla niektórych.
Piję, odkąd Polak został papieżem.
Kiedy Polska zwyciężała i piłem, kiedy Polska przegrywała.
Piję, bo jestem nieśmiała.
Z powodu seksualnego uniesienia.
Zanim zacząłem pisać, to sobie założyłem, że ten film będzie miał takie trzy części. Ta pierwsza powinna być w miarę lekka, w miarę jak na moje filmy. Lekka. Widz powinien się czasem uśmiechnąć, bo kto się nie śmiał z pijaka. Ta druga już powinna wywoływać zażenowanie, a ta trzecia przerażać.
Więc jak się poznaliście?
Pod bankomatem.
Mnie fascynuje zło, fascynuje mnie, do czego zdolny jest człowiek. O tym w mniejszym, większym stopniu próbuję robić filmy. Jeżeli coś mnie uwiera, to nawet chyba nie umiem tego jakoś zwerbalizować, tylko to wciskam w scenariusz, w sytuację, którą rozwiązuję na planie. No i te filmy właśnie dlatego są czasem takie pełne dynamitu. Robienie filmów ma sens wtedy, kiedy te filmy prowokują, czy emocjonalnie, czy intelektualnie, czy, czy wzruszają. E, I prowokacja jest wpisana chyba w te, w te moje historie.
Wypierdalasz, jest!
Widzowie, którzy wybiorą się na film Pod Mocnym Aniołem, dostaną poruszającą i wzruszającą historię. To bardzo dużo. Ale dostaną też jeszcze taką propozycję gry, znaczenia, co wydaje mi się, że jest ciekawe. Będzie to też historia o miłości. To niebezpieczne, bo większość filmów jest o miłości. <laughs> A tu będą dwie, do wódki i do kobiety. Myślę, że nie stracą czasu.
Wyjdziesz za mnie?
Dzień dobry, cześć. Nazywam się Wojtek Smarzowski, jestem reżyserem filmu Pod Mocnym Aniołem. Zapraszam.